Uwaga! W Łomży zanotowano kolejne dwa przypadki prób wyłudzenia pieniędzy od osób starszych. Jedna z osób, do której zadzwonił rzekomy siostrzeniec, zachowała jednak czujność i nie dała się zwieść prośbie o udzielenie pożyczki. W drugim przypadku starszy mężczyzna dał się niestety nabrać i stracił dorobek życia. Dlatego policjanci apelują, aby zachowywać szczególną ostrożność i nie ufać osobom pukającym do drzwi lub też dzwoniącym i przedstawiającym się jako znajomi członków ich rodziny. Do pewnej 74-letniej łomżynianki zadzwonił mężczyzna, który podając się za jej siostrzeńca, poprosił o kilka tysięcy euro pożyczki.
Kiedy kobieta odmówiła, poprzestał na kwocie 200 zł. Kobieta zachowała się czujnie, nie pożyczyła pieniędzy, nie doszło do próby oszustwa. Niemniej jednak przestrzegamy Państwa przed takimi telefonami, przed sytuacjami, gdzie nieznajome osoby próbują wymusić od Państwa pieniądze, gdzie przychodzą do domu. Bądźmy ostrożni, zachowajmy czujność, pamiętajmy, aby takim osobom nie ufać, bo historie opowiadane przez telefon mogą być różne.
Niestety, podobnej czujności nie zachował inny mieszkaniec Łomży. Starszy pan dał się przekonać i wpuścił do mieszkania mężczyznę podającego się za pracownika Urzędu Miasta.
Mężczyzna, który posiadał identyfikator podobny do tego, którym posługują się miejscy urzędnicy, pojawił się w domu starszego mężczyzny, zaoferował uzyskanie zasiłku ze środków Unii Europejskiej, ale wymagał pokazania wyciągu bankowego lub innego dowodu wskazującego na to, że posiada on środki finansowe. Mężczyzna zaufał oszustowi, zaprosił go do swojego mieszkania i wyciągnął teczkę z kopertami, w których były środki pieniężne. Pokazał jedną z kopert z sumą, która odpowiadała wymaganiom fałszywego urzędnika. I kiedy już pożegnał się z nim, wrócił do domu, okazało się, że na stole nie było teczki z całą zawartością, zniknęły wszystkie koperty, pokaźna suma oszczędności całego jego życia. Urząd Miejski w Łomży ostrzega przed oszustami, którzy mogą naciągać starsze osoby. Ta sprawa została zgłoszona już policji. Apelujemy do wszystkich, aby nie mieli takiego zaufania, nie wpuszczali do domu obcych osób i informujemy, że Urząd Miejski nie wysyła swoich pracowników do petentów. Wszystkie sprawy można załatwiać w siedzibie Urzędu Miejskiego w Łomży. Jedynymi osobami, które odwiedzają mieszkania, są gońcowie, którzy roznoszą korespondencję, ale oni nie wchodzą do mieszkań i nie oferują żadnych świadczeń, żadnych usług. Bardzo prosimy, aby takie sprawy kierować bezpośrednio i niezwłocznie na policję.